No wiem, no wiem, ale jutro o 14:30 znowu będę grać. Rozgrzewkowy stream przed streamem Bigopisa, <laughs> także zapraszam. Rozgrzewam widzów przed DBD. <laughs> Poka tą chromę. O, tęczowa taka chyba. Ładna, ja wszystkie kupuję te tęczowe.
Witaj w Howling Hub.
Dobra.
Pojawiły się stwory.
Nawet nie wiem, co się buduje na Akshanie. Będę budować to, co jest polecane. Albo może full lethality pójdę? No dobra, oni mają trzy. A nie, dobra, oni. Znaczy dwóch tanków, bo Gragas to idzie full AP. Jednak nie idę lethality. Znaczy ja na przykład jak są chromy do Janny czy coś, to też biorę wszystkie, czy tam do Karmy. Ale do jakichś takich innych postaci to najczęściej biorę. Oj, jeśli mam skina akurat, to najczęściej biorę tylko tą tęczową. No chyba ewentualnie, że jest jakaś naprawdę bardzo ładna, to wtedy ewentualnie. Wolną częścią roweru. Boże. Ale te tęczowe naprawdę są ładne bardzo. Dobra. Nawet jakiś tam damage im wrzucam, nie jest najgorzej. Lol. Dobra. Będę miał killa? Omega, mam pierwszą krew! Nie wierzę, że jestem taki dobry w tą grę jednak. <laughs> Dobra. Tam jest heal, tak? Dobra, idę. Pyk. O! Takie, że dostali damage ode mnie. O, szlag. <gasps> Przyciągnął mnie.
Pokonany.
A co to jest tutaj? Aha, dobra.
Przeciwnik pokonany.
Już wiem. Jak zabiję Vayne, to kogoś tam odrodzę.
Sojusznik pokonany.
Jak zabiję teraz Amumu, to kogoś odrodzę, okej. Wcześniej nie wiedziałem, co to jest, ale już sobie przypomniałem. Próbuję tego Amumu. O, uciekam! OMG!
Przeciwnik pokonany.
Ale jestem. Że ja powinienem Akshanem grać? <laughs> Tak mechanicznie dobrze mi idzie. Woo! Odrodziłem kogoś nawet. Nice. Ale jestem pro.
Przeciwnik pokonany.
Dobra. Mam ulta. Ale ten ult, muszę pamiętać, że na minionach się zatrzymuje.
A, nie doleciało. O nie, jednak się cofam. Ultuję! O, zmarnowałem. A nie, wszedł na cooldown, to okej.
Sojusznik
Uuu, uciekam, uciekam, uciekam. O nie, on ma ulta, wiedziałem.
Dwa trupy w drużynie.
Szlak, zostaw mnie. O Jezu, ja już nie mam many.
Koniec serii.
Dobra. Tego Gragasa może mi się uda, wątpię, ale... Tak myślałem, że go ktoś zablokuje. Ale warto było spróbować niby. Dobra. Ja mam na item jak umrę ewentualnie. Prawie. No tak, mam na item jak umrę, to dobrze. To mogę umierać. Git. O, zbiłem mu tarczę, hehe. O, Jax. Oj. Tak, zostaw, zostaw. Uciekam. O, chyba umrę. O, dostałem ulta kolejnego. Znaczy, w sumie chyba tylko jednego.
Sojusznik pokonany.
Czy ten kolektor to w sumie jest taki dobry pomysł? W sumie tak.
Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
Czemu nie? Dobra. O kurde, wszyscy umarliśmy.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Unicestwieni.
Dobra. To Q nie leci aż tak bardzo daleko od tych minionów.
Pokonany.
Nie, ta Vayne tam! Kurde! Chciałem tą Vayne jeszcze zabić. Ech. W tym teamfightie nic nie zrobiłem, dosłownie.
Koniec.
A, zabiłem. <laughs> Skasowałem trochę. O. Dobra, obijam coś tam, obijam. O! O, coś tam wbijam damage. Śmieszne jest to Q w sumie.
Koniec serii.
<gasps>
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No może nie musiałem się flashować tutaj,
Seryjnym zabójcą.
ale trudno. O, szlak! Gragas ultował. Ech. Dobra, budki. Miałem zniszczone. Chyba złożę to na tych, bo mają dwóch tanków, to w sumie spoko.
Trupy w drużynie przeciwnej.
Będę miał trochę lifesteala i będę im bił damage.
Koniec serii.
Dobra, wracam i mam ulta. Może mi się uda użyć go.
Dwa trupy.
Ultuję Gragasa.
Koniec serii.
Woo! Udało mi się z ulta kogoś zabić, nice. A, ale nikogo nie odrodziłem, szkoda. Myślałem, że kogoś mi się uda odrodzić. Może ten Amumu się wbija. Ach, myślałem, że ta Vayne pójdzie dalej, że z tego kują zabije.
Serii. Sojusznik pokonany.
Szlak. Wziął mnie. O, zabiłem go z E. Lol. Ojej. Nie bij. O! Nie. No gdzie? Wybombiaj, niunia. Dobra, on umarł.
Sojusznik pokonany.
O! Gragasa. Zultował. Uuu, zabiłem go! Nice! Siup, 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 siup. O nie, dostałem od niego poisona. Ach. Ale poczułem sobie zew walki. Musiałem tam wyjść.
Przeciwnik pokonany.
Że najgorzej ult Malzahara.
Pokonany.
Dobra. No, nie, itemku nie kupiłem. Nie lubię umierać, jak nie mam na itemek, ale co zrobić? No dobra, ja mam full HP, to nie muszę tam iść. Słabe Q takie było. Myślałem, że doleci do tych drugich minionów. Jeszcze z jednego auto, znaczy tak jakby z jednego autoataku robię całego miniona. Żyje się dalej, mówi się trudno, dokładnie. Myślałem, że mnie trafi. Fajnie się obija z tego Q ich. Mhm. Chyba zmarnowałem tego ulta. No dobra, ale trochę damage'a tam wbiłem. Zawsze coś. Boję się tego Malzahara, nie chcę podchodzić, nie chcę ulta dostać.
Pokonany.
Oho.
Serii. Sojusznik pokonany.
Zostaw mnie!
Przeciwnik pokonany.
Szlak.
Sojusznik
No ja uciekłem, ale nie wiem, czy to mi dużo da. Też czuję, że zaraz umrę. <laughs> Boję się!
Zostałeś pokonany.
Szlak. Ale śmiesznie przynajmniej jechałem sobie. Dawajcie tego Amumu. Ktoś mnie musi pomścić.
Serii. Przeciwnik pokonany.
<laughs> Oho. <laughs>
Dwa trupy. Przeciwnik pokonany.
Jak tam z tym Amumu? O, jeszcze dostał z Q. Nice. O, umiera, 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 umiera. Nice, mam killa jeszcze do tego. Omg, nice. Nice, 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 nice.
Przeciwnik pokonany.
Kurde, mam nawet 7 killi.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, gitara. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. O, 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 o. Boże, myślałem, że tam Amumu się wbije. Myślałem. Szlak.
Sojusznik pokonany.
O, nice! Odrodziłem kogoś.
Koniec serii.
Ha, jak go grałem!
W drużynie przeciwnej.
Dawaj go tam. Nice.
Seryjny zabójca.
O my mam killa nawet z tego.
Pokonany.
Lol, jak uciekłem! Ja naprawdę jakimś smurfem jestem. Lol, jeszcze odrodziłem kogoś. Riven. Przysięgam, że nie grałem wcześniej za dużo Akshanem.
Seryjny zabójca.
Tylko jak mi się na ARAMie trafił. O, tak myślałem, że rzuci tego Poisona na mnie. No dobra, ale tak czy siak to mi całkiem nieźle idzie. Powinienem kupić Wit's Enda? Mumu bije AP, Malzahar bije AP, to bije AP, to bije AD, to bije AD. Nie wiem.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Chyba kupię jednak pogromcę krakenów. To mi się wydaje takie bardziej, że zwiększy mi damage dużo bardziej.
Sojusznik pokonany.
Kurde, brakuje mi 100 golda do itemu, ale cóż. Mówi się trudno.
Zniszczono twoją wieżę.
O, ja uciekam.
Sojusznik pokonany.
O, Vayne po mnie idzie. Dobra, clearuję tyle, ile mogę. O, Akali tam się wbija.
Przeciwnik seryjnym.
O, odrodziłem! Odrodziłem Akali. Myślałem, że ten Malzahar idzie do mnie, żeby ulta mi sprzedać.
Sojusznik pokonany.
Tak, ta Vayne.
Koniec.
Ja umieram? A nie. Nie wiem, co tu mnie dobiło. Znaczy, nie dobiło, tylko dodatkowy damage jakiś dostałem.
Sojusznik pokonany.
Ja tam nie mogę podchodzić za bardzo, bo nie. O nie! Lol. Nie wierzę.
Dwa trupy.
Nie wierzę. Nie wierzę!
Trupy!
Miałem praktycznie zero życia i trzy trupy mam jeszcze. What the heck jest ta gra? LOL? Tak myślałem, że tam ktoś siedzi. LOL!
Nie do powstrzymania.
Nie wierzę! Mocne. Ten Akshan jest jakiś OP chyba. Po prostu. Dobra, nie będę się więcej bać grać Akshanem.
Omg, mam już prawie 3000 golda. Dobra, ja mu tam coś tam biję nawet nieźle.
Sojusznik pokonany.
O szlak. <gasps>
Przeciwnik pokonany.
Ach, myślałem, że uda mi się go tam zabić jeszcze. Dobra, tutaj umieram niestety już. On za wieżę pewnie wszedł, no, tak myślałem. Dobra, tak czy siak to mi bardzo dobrze idzie. Może jeszcze to wygramy.
Koniec serii.
Oni nie są jakoś turbo bardzo nafidowani. Nie ma za co. <laughs> Dzięki, dzięki. <laughs> No wiem, tak trochę podszedłem tylko <laughs> na kile gotowe, ale... Ale no wiesz. Wiesz jak jest. <laughs> O, a, czemu to Q nie poleciało dalej? Dziwne. Te miniony. O.
Koniec serii.
Nice. O.
Przeciwnik.
Czemu nie ma ulta od Amumu jeszcze?
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Lol. O nie, myślałem, że będę smart tu bardziej trochę.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Udało ci się zabić wroga.
LOL, zmisował ulta na mnie. Tak. Dobra, ale odrodziłem was. Nie wierzę.
Koniec serii.
Dobra, umarłem, ale porobiłem ich tu sam.
Koniec serii.
Także teraz to były moje własne kile. A Vayne jeszcze się zshieldowała do tego. Dobra, krwiopijca na ostatni yellow. I se mogą mi podskoczyć.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Dobra, ja mam ulcika, mogę zultować tą Vayne dla damage'u jakiegoś.
Koniec serii.
Myślałem, że zabiorę tego killa z tego. A przysięgam, że wrzuciłem tego ulta, żeby tam pomóc tylko. Nie żeby SKS-ować.
Unicestwienie.
Dobra, nice. Boże, mam 20 killi, co za gierka.
<laughs> Sobie przypomniałem, jak bardzo nie cierpię Seta, no. Jest trochę wkurzający. No, jak dużo damage'a zrobiłem. Bo trzeba tą wieżę trochę zacząć puszować. Boże, uwielbiam, jak Mundo bije wieżę. Jak wali głową w ścianę, znaczy wali głową w tę wieżę, to jest piękne.
Zniszczyła wieżę.
Jezu, kolekcjoner jeszcze wszedł z tego nawet. Dobra, biję inhibitor. Bo tak czułem tego ulta Gragasa. Nawet jakiś tam damage bije tym tankom niezły. O, uciekam. O! Jaki damage wbiłem temu Gragasowi. Szlak. Uciekam. Hihi. Dobra, gdzie ta Vayne? Nawet tankowi bije ładny damage z tego ulta, muszę powiedzieć. O! Dobrze. Nice! Ładny stun. Dobra, mam jakiegoś silensa. A, od Malzahara, no tak. O, uciekam! Malzahar ma na pewno ulta na mnie. Na bank. Nice. Nie wiem, w sumie nie wiem, czy Malzahar zultował, ale wydaje mi się, że trzymał ulta na mnie i próbował mnie dorwać. I jeszcze z E zabrałem tego killa, nie wierzę, co tu się dzieje. Mam wszystkie kille, no dobra, mam połowę killi w tej grze, w sensie w naszym teamie. To jest chore. Nie wiem, jakim cudem. Omygy! Pierwsza wygrana dnia? Omygy. Czuję dobrze. Omygy! Pierwsza wygrana dnia! Ale KS, jaki KS, jaki KS? To wszystkie moje kille.